Zanim przejdziemy do meritum, poświęćmy chociaż chwilę na sytuację Turcji w okresie międzywojennym. Bez tego trudno będzie zrozumieć politykę tego kraju podczas wojny. Zacznijmy od tego, że po pierwszej wojnie światowej Turcy nastawieni byli w swych działaniach pokojowo, bez agresji czy radykalizmu religijnego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku kraj wstąpił do Ligi Narodów. Państwem rządził prezydent Mustafa Kemal Ataturk, zwany też Ojcem Turków. Przez większość okresu międzywojennego to właśnie on był odpowiedzialny za politykę zagraniczną i wewnętrzną państwa. Sprzyjał on systemom bezpieczeństwa zbiorowego. Z tego też powodu w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Turcja podpisała tak zwany Pakt Porozumienia Bałkańskiego, zwany potocznie Bałkańską Ententą. W skład wchodziły poza Republiką Turecką Grecja, Rumunia i Jugosławia. Oficjalnie porozumienie miało mieć charakter pokojowy, ale też miało być reakcją na ewentualne agresywne działania któregoś z państw bałkańskich wobec innego kraju bałkańskiego. W razie takiego ataku wszystkie państwa porozumienia miały udzielić pomocy militarnej zaatakowanemu. Poza bałkańską Ententą Turcja podpisała układ o nieagresji, zwany Paktem Sadabackim, z Iranem, Irakiem i Afganistanem. Ataturk starał się też prowadzić dobre relacje ze Związkiem Sowieckim, ale w latach trzydziestych kosztem tych kontaktów poprawiły się stosunki gospodarcze z Anglią i Niemcami. Szczególnie wymiana gospodarcza z Trzecią Rzeszą miała kolosalne znaczenie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku eksport niemiecki do Turcji wynosił sto szesnaście milionów marek, a import aż sto pięćdziesiąt. Dla Turków Niemcy stały się najważniejszym partnerem handlowym, a czterdzieści siedem procent towarów importowanych do Turcji pochodziło z Niemiec. Z kolei wywóz towarów do Rzeszy obejmował prawie połowę całego eksportu Turcji. Niemcom zależało na dobrych kontaktach gospodarczych z Ankarą, gdyż przede wszystkim zakupywali od niej chrom. Surowiec ten był bezcenny przy produkcji czołgów. Jeżeli zatem uznacie, że Turcja pomagała dozbrajać się Niemcom, to tak, w pewnym sensie jest to prawda. Turecki chrom stanowił aż pięćdziesiąt procent tego surowca w państwie Hitlera. Zresztą nie tylko Turcja prowadziła podobną politykę handlową. Niemcy najzwyczajniej w świecie wykorzystywali problemy ekonomiczne Turcji po wielkim kryzysie i weszli z nią w korzystne dla obu stron kontakty gospodarcze. Choć Hitlerowi to nie wystarczało. Od połowy lat trzydziestych Niemcy próbowali uzależnić ten kraj ekonomicznie. Kemal Ataturk z niepokojem obserwował, jak jego państwo coraz bardziej uzależniało się od niemieckich inwestycji. Dlatego nieoczekiwanie jeden z kontraktów na budowę zakładów hutniczych w Karabuk, zamiast trafić do Niemiec, przeszedł w ręce Brytyjczyków. Im bliżej wojny, tym relacje ekonomiczne z Anglią zaczynały się rozwijać. Dlaczego jednak Turcy nagle zaczęli bardziej przychylnie patrzeć w stronę aliantów niż Hitlera?
Powód był oczywisty. Włochy. Dla Turków sprzymierzeniec trzeciej Rzeszy stanowił poważne zagrożenie. Imperialne zapędy Mussoliniego kosztem państw bałkańskich oraz Turcji nie były tajemnicą. Sprawa była tym bardziej trudna, że Turcy mieli praktycznie Włochów obok swojej granicy, gdyż archipelag wysp Dodekanez był we włoskim posiadaniu. Stamtąd do Stambułu czy Ankary już niedaleko, a stan niepokoju zwiększył się, gdy Włosi rozpoczęli tam budowę fortyfikacji. Niemcom nie w smak było tracić ważnego partnera, jakim była Turcja, ale niewiele mogli w tej sprawie poradzić, gdyż Mussolini uparł się, przynajmniej na razie, że Turcja to jego strefa wpływów. Sytuację chcieli więc wykorzystać alianci, by przeciągnąć Ankarę na swoją stronę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku na podstawie konwencji z Montreux Turcja odzyskała pełną suwerenność w zakresie podejmowania decyzji w sprawach Bosforu, Dardaneli i Morza Marmara. Odtąd w czasie pokoju miałaby tam panować swoboda żeglugi, ale gdyby wybuchła wojna, a Turcja byłaby jedną ze stron, wówczas statki nieprzyjaciela nie miałyby tam prawa wpływać. Postanowienia te będą niezwykle istotne dla nadchodzących działań wojennych, dlatego warto je w tym miejscu zapamiętać. Gdyby bowiem Turcja nie była po żadnej ze stron konfliktu, wówczas wszystkie okręty państw wojujących nie miałyby wstępu na cieśniny. Z postanowień tych zadowolony był Związek Sowiecki, który nie musiał się teraz martwić o południowe wybrzeże w razie wybuchu wojny. Tymczasem Niemcy obawiali się, że układ zawierał tajne porozumienie Turcji z Sowietami, co nie było prawdą. Polityka Kemala Ataturka była oczywista. Dążył on do przyjaznych relacji ze wszystkimi mocarstwami, ale bez większych zobowiązań politycznych. Uznawał też angażowanie się w bloki polityczne państw tak małych jak i dużych, co miało dawać gwarancję bezpieczeństwa, przynajmniej na papierze. Niemniej zbliżanie się Turków do aliantów w drugiej połowie lat trzydziestych wywołało u Niemców niepokój, ale nie rezygnowali oni z przeciągnięcia Turcji na swoją stronę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Ankarę wizytował hitlerowski minister gospodarki Walter Funk. Kilka miesięcy później Niemcy zobowiązali się udzielić Turcji kredytu na korzystnych warunkach w wysokości stu pięćdziesięciu milionów marek. Podobne pożyczki płynęły do Turcji z Wielkiej Brytanii. Trudno było Turkom nie korzystać z tak dobrej koniunktury, dlatego chętnie podejmowali współpracę tak z jednymi, jak i z drugimi. Sytuacja zaczęła się zmieniać jeszcze w roku trzydziestym ósmym. Pytanie dlaczego? Po pierwsze, zmarł ojciec nowoczesnej Turcji, szanowany tak przez Hitlera, jak i zachodnich polityków, Mustafa Kemal Ataturk. Jego następcą został prezydent Ismet Inonu. Jego zdaniem bezpieczeństwo Turcji powinno być związane z Wielką Brytanią, gdyż Niemcy są w sojuszu z wrogimi Ankarze Włochami. Ale nie tylko to sprawiło, że Turkom bliżej było do aliantów. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dokonał się ostateczny rozbiór Czechosłowacji, co wskazywało na agresywny charakter państw osi. Miesiąc później powodów do niepokoju w Ankarze było jeszcze więcej, gdyż Włosi uderzyli na Albanię.
Turcy stawali się coraz bliżsi porozumieniom politycznym z Anglią i Francją, ale wciąż była ku temu jedna przeszkoda. Chodziło o region Aleksandretty w Syrii, do której pretensje terytorialne rościli Turcy. Syria stanowiła wówczas mandat francuski. Problem został rozwiązany na parę miesięcy przed wybuchem drugiej wojny światowej. Francuzi zgodzili się na przekazanie tych terenów w ręce Turcji. Nic więc nie stało już na przeszkodzie, by w obliczu napiętej sytuacji kraj ten zbliżył się politycznie do Anglii oraz Francji. Jeszcze w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Londynie i Ankarze opublikowano zawartość porozumienia, którego treść brzmiała, iż Turcja oraz Anglia w razie aktu agresji powodującego wojnę w regionie śródziemnomorskim gotowe będą do skutecznej współpracy i udzielą sobie wszelkiego poparcia i wszelkiej pomocy w ramach swoich możliwości. Teoretycznie układ nie był wymierzony w żadne państwo, ale praktycznie wszyscy wiedzieli, że dotyczy on głównie Włochów, także Niemców, ale w nieco mniejszym stopniu. Hitler wprawdzie zirytował się, ale poza ograniczeniami dostaw sprzętu militarnego do Turcji niewiele zrobiono w tej kwestii. Niemiecki ambasador w Ankarze, Franz von Papen, dwoił się i troił, by przeciągnąć Turcję na stronę państw osi, ale działania te były nieskuteczne. Porozumienie Turcji z Francją w sprawie Aleksandretty ostatecznie przekreśliło szansę na alians Ankary z Berlinem, co nieco pokrzyżowało bliskowschodnie plany Hitlera. Führer zdawał sobie sprawę, że Turcy wobec wojny pozostaną najpewniej neutralni, sympatyzując jedynie z aliantami. Gdy wybuchła wojna, sprawy się jednak skomplikowały. Po ataku na Polskę Turcy w stosunku do Rzeczpospolitej zachowali się bardzo przyzwoicie, ale o tym powiemy nieco później. Już na początku działań zbrojnych sprawa Turcji wciąż zaprzątała umysły, tak Niemców, jak i Sowietów. Zresztą i dla samych Turków, podobnie jak dla Japończyków, pakt Ribbentrop-Mołotow był przykrą niespodzianką. W obliczu rosnącego zagrożenia, by poprawić swoje relacje ze Związkiem Sowieckim, Turcy wystąpili z propozycją paktu o nieagresji. Ostatecznie do porozumienia nie doszło, gdyż do rozmów zaczęli się wtrącać Niemcy, chcąc wymusić na Ankarze niekorzystne warunki. Rozmowy zakończyły się fiaskiem, ale układ turecko-francusko-brytyjski formalnie nadal trwał. W październiku alianci obiecali Turcji pomoc w razie gdyby stała się ona ofiarą agresji. Ankara z kolei miała interweniować razem z aliantami w razie zewnętrznego ataku na Grecję, Rumunię czy Bułgarię. Podpisano także konwencje wojskowe rozszerzające militarną współpracę Francji, Wielkiej Brytanii i Turcji. Warunkiem wejścia w porozumienie było prawo nieuczestniczenia przez Turcję w wojnie przeciwko Sowietom, z którymi nadal chcieli utrzymywać poprawne relacje. Francuzi i Anglicy mieli prawo do tranzytu wojsk przez tereny Turcji i to dla nich liczyło się najbardziej. Ponadto kosztem Niemiec zawarto nowe umowy handlowe, a do Ankary płynęły kolejne kredyty i pożyczki z Zachodu. Niemców szczególnie niepokoił fakt, że do Berlina nie będzie docierał turecki chrom, niezbędny dla rozbudowującego się Wehrmachtu. Wyłączność na ten surowiec przypadła aliantom, a relacje Berlin-Ankara zaczęły się poważnie psuć, choć już kilka miesięcy później sytuacja uległa zmianie, a turecka lojalność zostanie wystawiona na poważną próbę. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku niemieckie wojska rozbiły armię francuską i zajęły Paryż. Do ataku tego przyłączyły się również Włochy. W myśl zawartego sojuszu Turcy mieli pomóc aliantom w razie włoskiego zaangażowania. Nie zrobili tego, a Francuzi i Brytyjczycy teraz sami poczuli, jak wygląda łamanie postanowień sojuszniczych, gdyż niecały rok wcześniej podobnie postąpili z Polską. Turecka polityka była bardzo pragmatyczna. Ankara nie tylko nie wystąpiła przeciwko Włochom militarnie, ale nawet nie zerwała kontaktów dyplomatycznych z tym państwem. Turcy próbowali tłumaczyć Francuzom, że upadek ich państwa zwalnia ich od zobowiązań. Nie było to prawdą, a chłodnym pragmatyzmem oraz kalkulacją, gdyż jaki sens tak naprawdę miało dla Turków angażowanie się w pomoc dla pokonanych Francuzów. Faktycznie klęska Francji była dla Turków szokiem. Wzrosły także obawy, że Sowieci wysuną żądania wobec cieśnin czarnomorskich. Niedozbrojona armia turecka do wojny nie była jeszcze przygotowana. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku niepokój był jeszcze większy, gdyż Włosi zaatakowali Grecję. W dodatku uderzenie nastąpiło z zajętej przez Mussoliniego Albanii. To oznaczało, że Turcy powinni przystąpić do wojny w ramach podpisanego kilka lat wcześniej Paktu Bałkańskiego. Nie zrobili tego, łamiąc tym samym kolejne porozumienie nie tylko z Grecją, ale również aliantami, którzy opowiedzieli się po stronie Aten. Brytyjczycy mocno podirytowani zaczęli nalegać na władze w Ankarze, by podjęły odpowiednie kroki wywiązujące się z porozumienia. Nic to jednak nie dało. Turcy cały czas odwracali przysłowiowego kota ogonem, mówiąc, że włączą się do wojny dopiero wtedy, gdy na Grecję napadnie Bułgaria lub Niemcy. Nie zmienia to jednak faktu, że Turcy byli przerażeni ekspansją osi na Bałkanach oraz wizytami bułgarskiego króla Borysa trzeciego w Berghofie u Hitlera. Aby nie być jedynie biernymi obserwatorami, Turcy wykonali prześmiewczy gest, który tylko dodatkowo zdenerwował ich zachodnich sojuszników. Ogłosili oni pozorną mobilizację wojska. Blef ten miał im jedynie posłużyć do pozyskania lepszej pozycji podczas ewentualnych rozmów z Niemcami. Dyplomaci z Ankary odbywali coraz liczniejsze ciche rokowania z trzecią Rzeszą, ale Niemcy wiedzieli, że Turcja do wojny nie przystąpi, dlatego nie chcieli godzić się na daleko idące ustępstwa wobec tego kraju. Poza tym na przełomie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego i czterdziestego pierwszego Niemcy faktycznie obmyślali już plan ataku na Turcję, gdyż wojska włoskie nie radziły sobie na Bałkanach najlepiej i wszystko wskazywało na to, że Rzesza będzie musiała wziąć udział w starciach we wschodniej części basenu Morza Śródziemnego oraz uderzyć na Syrię. Bez przejścia Wehrmachtu przez Turcję inwazja niemiecka na Syrię byłaby niemożliwa. Zresztą tak samo niedorzeczne byłoby myślenie, że Turcy zezwolą Niemcom na przemarsz przez swoje terytorium.
Generałowie Hitlera ostatecznie odrzucili możliwość ataku, głównie ze względu na problemy związane z infrastrukturą oraz warunkami terenowymi. Czasochłonna i kosztowna ofensywa nie wchodziła w grę, przynajmniej na razie. Führer przygotowywał już plan ataku na Związek Sowiecki, a podczas jednej z narad wojennych mówił: będziemy mogli ruszyć ku cieśninom dopiero wówczas, gdy Rosja będzie rozbita. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku sytuacja stawała się coraz bardziej napięta, a alianci z przerażeniem obserwowali kolejne posunięcia Turków. Najpierw do sojuszu z Rzeszą przystąpiła Bułgaria, a niemieckie wojska znajdą się na jej terytorium, by uderzyć dalej, na Grecję. Turcy spodziewali się niemieckiej agresji na Bałkany, ale w tym samym czasie do Ankary docierały osobiste zapewnienia Hitlera o nienaruszalności tureckich granic. Z drugiej strony Brytyjczycy naciskali, starając się przekonać Turcję do zaangażowania zbrojnego po stronie aliantów. Obiecywano dostawy brytyjskich dywizjonów myśliwskich oraz sił lądowych. Wszystko na nic. Pragmatyczni Turcy byli coraz bliżej Niemiec. Hitler przekonywał Turków, że to on nie zgodził się podczas rozmów z Mołotowem, by Związek Sowiecki zajął tureckie Dardanele. To miało wywołać wśród Turków entuzjazm i chęć poprawy stosunków z Rzeszą. Hitler z kolei nie ukrywał swych planów wobec Bałkanów i jeszcze przed realizacją operacji Marita pisał do Ismeta Inonu, że atak na Bałkany nastąpi. Londyn desperacko chciał chociaż wymusić na Turcji potępienie działań państw osi na Bałkanach, ale ci woleli zdać się na gwarancję Hitlera. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy w nieco ponad dwadzieścia dni zajęli najpierw Jugosławię, a potem wspieraną przez brytyjskie ekspedycje Grecję. Odczucia Turków po tym zdarzeniu były mieszane. Z jednej strony czuli satysfakcję, że nie dali się wciągnąć w przegraną przez Brytyjczyków wojnę. Z drugiej jednak u granic kraju wyrasta potężny sąsiad o agresywnym charakterze. Pomimo pokojowych deklaracji Hitlera wobec Turcji, nie było wiadome, kiedy swój wzrok skieruje on w stronę Ankary. Na razie Führer miał inne sprawy do rozwiązania, gdyż plan Barbarossa był już na ostatnim etapie przygotowań, a Niemcy chcieli mieć zabezpieczoną granicę z Turcją, gdy konflikt ze Stalinem przyjmie największe rozmiary. Obie strony, Rzesza i Turcja, rozpoczęły długie pertraktacje na temat pisemnego porozumienia. Dyskusje trwały kilka tygodni. Najwięcej sporów toczyło się wśród samych Niemców. Joachim von Ribbentrop wykłócał się z ambasadorem niemieckim w Ankarze, Franzem von Papenem. Minister spraw zagranicznych Rzeszy stał na stanowisku, że wobec Turcji trzeba stosować politykę twardej ręki. Ambasador z kolei skory był na włączenie do paktu daleko idących tureckich postulatów.
W końcu osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, na kilka dni przed atakiem Niemiec na Związek Sowiecki, Turcja i Trzecia Rzesza zawarły traktat o przyjaźni i nieagresji na okres dziesięciu lat. Nie zawierał on nic szczególnego poza podkreśleniem respektowania własnych granic. Nie było w nim żadnych tajnych protokołów. Turcy byli zadowoleni z porozumienia, gdyż to zabezpieczało ich przed ewentualnymi pretensjami Sowietów co do Dardaneli. Rzesza jako sojusznik Stalina miała pilnować, by granice Turcji były nienaruszalne. Ale nikt w Ankarze nie miał pojęcia, że za chwilę zacznie się wojna Hitlera ze Stalinem i sytuacja znów się skomplikuje. Atak Niemiec na Sowietów wywołał wśród Turków zarówno zdziwienie, jak i zadowolenie. Miano nadzieję, że dwa państwa, które stanowiły zagrożenie dla suwerenności Turcji, będą teraz wzajemnie się osłabiać i wyniszczać podczas brutalnej wojny. Formalnie Turcy wspierali Hitlera, podkreślając swoje antykomunistyczne tendencje. Obawiano się jednak, że w razie szybkiego zwycięstwa którejś ze stron będzie to skutkować ogromną siłą zwycięzców. Jednym słowem, Turcy mieli nadzieję, że obydwa państwa osłabią się tak mocno, jak to tylko możliwe. W tym miejscu zatrzymajmy się, by powrócić do stosunku Turków względem Polaków. Po klęsce w wojnie obronnej, gdy Niemcy i Sowieci podzielili Polskę na pół, Turcy nadal honorowali eksterytorialność państwa polskiego, a także prawa polskich placówek dyplomatycznych i konsularnych. Polski ambasador w Turcji pełnił nawet funkcję dziekana korpusu dyplomatycznego, a na święto narodowe Turcji na polskim konsulacie powiewała biało-czerwona flaga. Musiała ona mocno kłuć w oczy Niemców, głównie dlatego, że konsulat generalny Rzeszy znajdował się zaraz obok polskiego. W efekcie Niemcy mocno naciskali na Turków, by ci przestali respektować istnienie państwa polskiego. Ale Turcy podczas drugiej wojny światowej wobec Polaków zachowali się lojalnie. Zresztą zrobili to nie pierwszy raz w swej historii, gdyż w osiemnastym wieku, gdy dochodziło do rozbiorów Rzeczpospolitej, Turcy nie uznali ich legalności. Ponadto podczas drugiej wojny światowej do kraju tego trafiali polscy uchodźcy, których ulokowano między innymi w miejscowości Karabuku. Wróćmy jednak do sprawy tureckiej. Podczas realizacji planu Barbarossa, już na początku kampanii Hitler obawiał się, że sowieckie okręty wojenne, pomimo porozumienia z Montreux, będą przepływać przez tureckie cieśniny. Turcy natychmiast wykluczali taką możliwość i w myśl porozumienia z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku nie mogli pozwolić na przepływ stronom konfliktu. Co innego jednak statki handlowe, którym gwarancję przepływu ustalono w Montreux. Hitler chciał uniemożliwić Stalinowi swobodny przepływ statków handlowych w regionie Morza Śródziemnego i zaczął naciskać na rząd w Ankarze, by zabronił Sowietom żeglugi przez cieśniny. Gdyby Turcy się zgodzili, wówczas konwencja z Montreux zostałaby zerwana.
Naciski Niemiec na Turcję były coraz śmielsze, aż w końcu naziści powiedzieli wprost, że układ z Montreux powinien zostać uznany za nieważny, gdyż ekspansja trzeciej Rzeszy, sięgając granic do Morza Czarnego, zmienia całkowicie sytuację międzynarodową. Z drugiej strony na Turków chcą wpłynąć Brytyjczycy, by nie ulegali niemieckiej presji. Turcy nie dali się Hitlerowi złamać, a nawet ułatwili alianckim i sowieckim okrętom przepływ przez cieśniny pod turecką banderą. Kilka miesięcy po ataku Niemiec na Związek Sowiecki Turcy oświadczyli nazistom, że nie będą mogli dostarczać im chromu. Surowiec ten miał trafić do aliantów zgodnie z umową z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a dostawy miały trwać do roku czterdziestego trzeciego. Hitler nie mógł tyle czekać. Działania hitlerowców w Turcji musiały być coraz śmielsze, skoro latem czterdziestego pierwszego roku powstała w Ankarze centralna delegatura Abwehry dla Bliskiego i Środkowego Wschodu. W Stambule niemieckie służby stworzyły nawet filię wspomnianej jednostki. Hitler jeszcze przed atakiem na sowiecką Rosję określił plany po ewentualnej wygranej. Historyk Krzysztof Zdulski, specjalista z zakresu kontaktów trzeciej Rzeszy ze światem muzułmańskim, pisał: w świetle tych planów spore nadzieje wiązano z Turcją, przez której terytorium miała iść jedna z trzech głównych osi natarcia Wehrmachtu na Bliskim Wschodzie. W tym celu należało zmusić rząd turecki do całkowitego odcięcia się od Wielkiej Brytanii i przystąpienia do obozu państw osi. Późnym latem ostatecznie zarzucono myśl o interwencji zbrojnej w Turcji, wybierając drogę dyplomatyczną. Władze w Ankarze miałyby według tych planów skusić się na układ z Niemcami przez obietnicę nowych nabytków terytorialnych. Niemcy, by udowodnić, że nie będą traktować Turcji jako partnera drugorzędnego, a realnego inicjatora nowego porządku na Bliskim Wschodzie, obiecywali, że być może mogliby uzyskać takie tereny jak syryjskie Aleppo czy część Mosulu, a także kontrolować państwa buforowe na Kaukazie. Wątpliwe, by Niemcy poszli aż na tak duże ustępstwa, ale obietnice nic ich nie kosztowały. Zresztą po upadku Związku Sowieckiego uznano, że Turcja i tak nie będzie miała wyboru, by dołączyć do sojuszu z Hitlerem. Zanim zaproponowano Turkom sojusz, Niemcy mieli ostatecznie rozbić państwo Stalina, ale wojna na wschodzie zaczęła się przedłużać, a Hitlerowi nie zostało nic innego, jak podtrzymywać dobre relacje dyplomatyczne z Ankarą i umacniać ją w świadomości, że naziści nie mają wobec niej żadnych roszczeń. Tymczasem w Turcji nieco odżyły, nie bez udziału Niemców, tendencje panturkijskie, których celem było skupienie całej ludności tureckiego pochodzenia wokół jednego ośrodka politycznego. Idee te zabronione były w czasach Ataturka, teraz zyskują zwolenników w postaci samego prezydenta Ismeta Inonu. Tureccy dyplomaci podczas spotkań ze swymi niemieckimi odpowiednikami kreślili wyimaginowane linie demarkacyjne, do których pretensje rościli Turcy w imię ideologii panturkijskiej. Według tego światopoglądu w strefie tureckich wpływów Miały znaleźć się także tereny Związku Sowieckiego, jak Azerbejdżan, Krym czy Turkmenistan. Niemcy odnotowywali te odrealnione pomysły, ale by nie urazić tureckiej dumy, nie podejmowali nad tym większej dyskusji, czekając na rozwój wydarzeń na froncie wschodnim. Podtrzymywano jednak kontakty nazistów z ruchem panturkijskim, a czuwał nad nimi sam Joachim von Ribbentrop. Najmocniej współpraca ta zawiązała się na Krymie, gdzie mieszkało sporo ludności muzułmańskiej. Efektem wspólnych działań było nawet powołanie w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku walczącego u boku Niemiec Legionu Turkmeńsko-Kaukasko-Muzułmańskiego. Stosunek trzeciej Rzeszy do islamu czy koncepcji bliskowschodnich zasługuje na inny odcinek, dlatego nie będziemy teraz poruszać tych zagadnień. W każdym razie nie wszyscy byli nastawieni do pomysłów panturkijskich pozytywnie. Sprzeciw wyrażała większość muzułmańskiej ludności. Koncepcję federacji pod turecką egidą krytykowali Azerowie, Ormianie i Gruzini. Optowali oni za niepodległością własnych państw, a do protektoratu tureckiego odnosili się nie tyle niechętnie, co nawet wrogo. Niemcy, by nie stwarzać sobie dodatkowych problemów na wschodzie, zaczęli odżegnywać się od ideologii panturkijskiej, a wspomniany wcześniej Legion podzielono na dwa. Relacje Berlina z Ankarą nie wyszły zatem poza ramy paktu o nieagresji. Gdy do wojny dołączyły Stany Zjednoczone, Turcy, jak to mieli do tej pory w zwyczaju, gdy szala zaczęła przechylać się na stronę aliantów, znów dystansowali się od Niemców. Kontakty z trzecią Rzeszą kolejny raz wystawione zostały na poważną próbę, szczególnie gdy doszło do nieudanego zamachu na ambasadora niemieckiego w Turcji, Franza von Papena. Według miejscowej policji sprawcami mieli być Rosjanie, a Niemcy prawdopodobnie uznali te oskarżenia za prawdziwe. Tymczasem wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku sytuacja na froncie sprzyjała Niemcom i ich sojusznikom. Wciąż nie milkły echa japońskiego ataku na Pearl Harbor, a wspierani siłami Rzeszy Włosi odnosili sukcesy w Afryce Północnej, gdy tymczasem Hitler kreślił plan niebieski, którego częścią będzie później uderzenie na Stalingrad, o którym mówiliśmy już w jednym z odcinków. W efekcie Turcy znów zaczęli przybliżać się do trzeciej Rzeszy, a nawet zaoferowali, że armia turecka w swych szeregach posiada wielu żołnierzy azerskich i czerkieskich, którzy mogliby wesprzeć Niemców na wschodzie w razie powodzenia dalszych operacji przeciwko Stalinowi. Turcy po cichu zacierali ręce na samą myśl, że mogliby wziąć udział w okupacji Krymu czy Kaukazu. Ambicje te stopowali sami Niemcy, którzy nie mogli dojść ze sobą do porozumienia co do przyszłości tych terenów, a prywatne walki o władzę nie sprzyjały panturkijskim koncepcjom Ankary. W połowie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego Niemcy znów naciskali na Turcję w sprawie przepuszczenia przez cieśniny okrętów niemieckich, ale ci wymijająco odmawiali. Nadal poza zasięgiem były również dostawy chromu do Rzeszy. Mimo to Niemcy udzielili tureckiej armii niewielkiego kredytu, gdyż podobne zabiegi czynili alianci. Amerykanie w ramach koncepcji Lend-Lease Act zwiększyli kontyngent przydzielony Turcji. Brytyjczycy z kolei utworzyli specjalne biuro zwane United Kingdom Corporation, zajmujące się dostawami sprzętu militarnego dla Turcji. W ten sposób Turcy są wręcz oblegani przez wszystkie najważniejsze strony konfliktu i chętnie z tego korzystają, nie obstając przy tym w stu procentach po żadnej ze stron. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, by podtrzymać neutralność Turcji, Niemcy zgodzili się udzielić jej kredytu w wysokości stu milionów marek. Był to ostatni akt zbliżenia między obu państwami. Ze względu na trudności na froncie wschodnim, na więcej Niemcy nie będą mogli sobie pozwolić. Siły niemieckie będą ponosić klęski nie tylko na wschodzie, ale także w Afryce Północnej. Amerykanie zaczną przejmować inicjatywę w walkach z Japończykami na Pacyfiku. Wehrmacht wycofał się z Kaukazu i Charkowa. Liczba żołnierzy niemieckich w sowieckiej niewoli znacznie wzrosła, a Armia Czerwona parła w kierunku Berlina. Na początku czterdziestego trzeciego roku prezydent Ismet Inonu spotkał się w tureckiej miejscowości Adana z brytyjskim premierem Winstonem Churchillem. To wywołało ogromne poruszenie wśród Niemców, z których najbardziej spanikowany wydawał się Ribbentrop, przeceniając nieco rangę spotkania. Jak się bowiem okazało, Turcy nie wykazywali optymizmu co do dalszego przebiegu wojny, gdyż dostrzegali niebezpieczeństwo w postaci nazbyt wzmocnionego Związku Sowieckiego. Bezwarunkowa kapitulacja Rzeszy nie leżała w interesie Ankary, dlatego obietnice Churchilla nie robiły na Inonu wrażenia. Mało tego, Turcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przywrócili dostawy chromu do Rzeszy, czemu alianci nie zdołali zapobiec. W połowie tego samego roku sytuacja Niemiec była już krytyczna. Klęska na Łuku Kurskim oraz obalenie rządu faszystowskiego w południowych Włoszech stawiało Hitlera w beznadziejnej sytuacji. Pomysły z pogranicza fantastyki miewał wtedy ambasador niemiecki w Turcji, Franz von Papen, który miał nadzieję, że Turcy uderzą na Związek Sowiecki od strony Kaukazu, a w zamian Niemcy oddadzą im wyspy Dodekanez. Rzecz jasna nic z tych pomysłów nie wyszło, a Brytyjczycy i Amerykanie nadal naciskali, by Ankara wypowiedziała Niemcom wojnę. Jedyne co pozostało, to grać na zwłokę. Na początku czterdziestego czwartego roku, gdy naciski były coraz mocniejsze, Turcy postanowili zrobić głupków tak z siebie jak i aliantów i oświadczyli, że do wojny są nieprzygotowani. W odpowiedzi alianci postanowili, że żarty z Ankarą się skończyły. Dostawy dla Turcji w ramach programu Lend-Lease Act zostały mocno ograniczone, podobnie jak ilości ropy naftowej. W dodatku sytuacja na froncie powodowała, że Niemcy wciąż cofali się pod naporem Armii Czerwonej. W końcu, dopiero w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Turcja z powodu presji aliantów oraz obawy przed Stalinem zerwała z Niemcami kontakty dyplomatyczne. Pretekstem były rzekome przepływy niemieckich okrętów wojennych przez tureckie cieśniny.
Pragmatyzm turecki sięgał granic, gdyż nadal kraj ten nie wypowiedział Niemcom wojny. Te nastąpiło dopiero dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Turcy dopięli swego. Do wojny dołączyli po stronie zwycięzców i to zaledwie parę miesięcy przed jej zakończeniem. Postawa władz w Ankarze to bardzo dobry przykład tak realizmu, jak i politycznego pragmatyzmu. Umiejętnie prowadzona polityka zagraniczna pozwoliła Turcji nie angażować się w największy konflikt w dziejach. Lawirowali oni pomiędzy stronami, zależnie od sytuacji na frontach. Gdy los Niemiec był przesądzony, najprostsze co mogli zrobić Turcy, to przyłączyć się do wojny przeciwko Rzeszy, gdyż w tej sytuacji nie mieli już nic do stracenia. Efektem były znikome straty tego państwa podczas drugiej wojny światowej, choć nie bez znaczenia było sprzyjające podczas wojny położenie geograficzne Turcji. Nie zmienia to jednak faktu, że władze w Ankarze ze swoich działań mogły być zadowolone, gdyż ludność turecką ominęły cierpienia i okrucieństwa tej brutalnej wojny. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ten sposób uprawiania polityki zagranicznej się nie zmienił. Najpierw w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Turcja była jednym z pierwszych państw, które z obawy przed potęgą Związku Sowieckiego przyłączyło się do NATO. Dziś kraj ten nadal dostosowuje swoją strategię do bieżącej sytuacji geopolitycznej, choć w momencie, gdy realizujemy ten odcinek, dla wielu Turcja wydaje się być państwem nieprzewidywalnym. Na dziś to już wszystko. Dziękujemy Wam za Wasze subskrypcje, które pomagają rozwijać kanał. Podziękowania również dla naszych patronów za okazane wsparcie. Do zobaczenia i trzymajcie się.